Tu libera con la papaya.
Hejka, tu zabawa Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie e, minionki. E, e, to już widzieliście. Ten, ten jest nowy.
Też z jajka niespodzianki, tak?
E, tak, jak akurat nam się trafił. Nie wiadomo dlaczego, ale nam się trafił taki.
Stoi, on stoi, słuchajcie, na kulach armatnich. A my z armatami mamy trochę wspólnego, prawda? <laughs> Mamy trochę wspólnego.
Mm.
On stoi na kulach armatnich, to jest taki żołnierz z, z taką flintą. E, I tutaj taki ten. Te dwa widzieliście poprzednio już, pirat i gitarzysta.
Um, ten jest z takiego małego pudełeczka.
Z Mega Blocks, tak, on jest, to już też go widzieliście.
Um, tak. E, tutaj, tutaj już um, widzicie, już się dowiedzieliśmy, co to jest. To jest nos klauna.
To jest najprawdopodobniej nos klauna, tak, i, i wszystkie, do tego, do tego minionka, do filmu z, tego, z tym minionkiem i do tych, o, do tych filmów macie link, e, linki w, na dole w opisie.
Ktoś nam to napisał. Na dole się.
A tutaj są dwie rzeczy, których jeszcze nie, nie widzieliście.
Z Australii. Z Australii takie coś. Stempelki.
Stempelek zaraz pokażemy.
Długopis.
Długopis i...
Tu libera con la papaya.
Du, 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 du. Słuchajcie, bańki, najnormalniejsze bańki. Ehm, no, czyli taki długopiso, pieczątkowo, bańkowóz. E, pokaż tą pieczątkę jeszcze, poczekaj, pokaż tą pieczątkę tutaj. Jak ona się sprawuje. Żółta jak na minionka przystało. Bo prosimy jeszcze trochę.
Ballena, tu libera con la papaya.
No i tak to wygląda. I pieczątkować można do woli. E, no i jeszcze długopis, że działa. Pokażemy szybko. Funkcjonuje. No i oczywiście mamy jeszcze, ile masz koszulek z minionkami?
Dwie.
Dwie. No właśnie. I ostatnia rzecz. Co to jest?
Bryloczek na minionku. Dostałem go właśnie z Australii. Taki. Nic mu się nie rusza, po prostu taki brylok.
Po prostu jest. Po prostu jest. Jest fajny.
Tutaj jest otwierany, mamy tutaj otwierane, można wsadzić coś. Jakiś sznureczek.
Tak, taki, taki fajne zapięcie jest, że to się tak uchyla i tutaj można zapiąć coś.
Jakiś sznureczek czy coś. No i tak to się właśnie sprawuje. No i to już widzieliście.
Jeszcze obserwujcie nasz kanał, wciśnijcie czerwony guzik, komentujcie.
Tú liberas con la papaya.